Przed Wami dynia popcorn, ona już nie rośnie, ma jakieś 10 kg mniej więcej. Niestety susza totalna, Sahara. Od 5 tygodni zero deszczu, zero. Wszystko pada. Ona też nie rośnie. Byłaby pewnie dwa razy tyle większa, albo nawet i trzy razy. Jest taka kremowa, już nabrała kolorku. Była taka bardziej, o, z tej strony zielona, ale zrobiła się taka mocno kremowa, bo trochę ją przewróciłem delikatnie, żeby się też nie złamała. Zobaczcie, ciekawe jaka będzie w środku. To ma takie fajne wypustki. <laughs> Ja to na to mówię, że wygląda jak trędowata, ale zobaczymy, co będzie w środku miała. Dynia popcorn. Nazwa pewnie dlatego, że ma te wypusty takie. Zobaczymy, co będzie. Trzymam ją jeszcze, bo nie wiem, kiedy będzie dojrzała, ale myślę, że jeszcze kwestia 2 tygodni i będzie do zerwania. Musi ta część jeszcze dojrzeć, która była zielona, która leżała na dole. W tym roku dyń jest po prostu w pozytywnym znaczeniu masakrycznie bardzo dużo. Jest ich po prostu multum. 3, 4, 5, 6, 7 razy zbiory już były, a tam jest ich, zobaczcie, oblepiony dookoła z jednego krzaka. Owoców multum. I tam jeszcze są inne, mniejsze, większe. Także w tym roku wysyp dyń fantastyczny.